Cześć, cześć wszystkim, witam was podczas kolejnego grania Minotarły Grajo. Dzisiaj na warsztat trafia nowy Hades, Hades na konsolę Nintendo Switch. Premiera wersji fizycznej miała miejsce 19 marca, więc praktycznie świeżynka, niedawno rozpakowana. Cyfrówka i wersje konsolowe, pecetowe chyba były wcześniej dostępne, bo Hades tam ogarniam, że coś dostawał nagrodę gry roku nawet i w ogóle. Także gra ponoć warta świeczki. I ja troszeczkę sobie ściszę dźwięk. Nie oglądałem gameplayów, nie wiem, jak w grę się gra. Wiem, że tak, brawo ja, zresetowałem wszystko. Wiem, że ma ponoć polską wersję, językową wersję na Nintendo Switch, więc zaraz sobie to ogarniemy jeszcze. Language. Polski jest! Dobra, no to jedziemy graj. Zobaczcie, ma zapis międzyplatformowy, więc technicznie grając na PC-cie możemy przenieść sobie zapis na Switcha i w drugą stronę to będzie działało. Nie wiem, czy to może będzie tylko działało ten crossplay z konsolami, czy z PC-tem też. Nie mam okazji sprawdzić, bo nie grałem w wersję PC-tową. No ale po co mam Switcha, nie? Żeby ogrywać gry.
Few tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share. I, however, mean to tell you such a tale. Listen carefully.
Okej, mamy intro.
Goodbye, Father.
Znajdujemy się w Tartarze, czyli w podziemiach. Okej, sterowanie jest całkiem przyjemne.
To hell with this place.
Jak wbiegnę w duchy, one znikają uroczo. Okej, pod A mam jakiś atak. Pod B mam dash. Pod C zwykły atak. A pod X podskakuję.
Go sulk someplace else.
Znaczy podskakuję, za dużo powiedziane.
Whoops.
Okej, można niszczyć środowisko, ale nie mogę zobracać kamerą. Pierwszy raz gram w Hadesa, więc nie ma się co dziwić. Kontynuuj. Dobra, jedziemy dalej. Gra wizualnie jest ładna. Podoba mi się taki styl animacji, taki coś w stylu comic book, cel shading, więc jest całkiem przyjemna.
I'm leaving.
Gameplayowo przypomina też bardzo Diablo.
Try to stop me.
Taki typowo chodzony hack and slasher, więc super. Nie trzeba celować jak w niektórych grach padem. Coś mi się wydaje, że jeżeli to będzie takie bardzo Diablo podobne, to zostanę z grą na dłużej. Typowy hack and slasher, przeciwników pełno, potrafią zadać damage. Jestem ciekaw, czy w jakiś sposób można się leczyć tutaj.
There she is. It's got to be her. Then here goes nothing. <clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Hail, noble cousin. Now, let's get you from that miserable place. I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
Okej, bardzo fajnie, że nawiązuje to do greckiej mitologii. Jest okazja przypomnieć sobie bogów, a jeżeli ktoś totalnie ich nie kojarzy, to przynajmniej dowie się, kim jest Atena, kim jest Hades, Zeus, chociaż myślę, że każdy gdzieś tam skojarzy niektóre imiona. Poseidon, Hades, Zeus, to na pewno, nie? Wybierz jeden, dary Ateny, boskie uderzenie, atak jest mocniejszy i może odbijać. Strzał fulangi. Wystrzał zadaje obrażenia wrogom na niewielkim obszarze. Nie, boski rozskok. Dobra, uderzenie.
I know you can't hear me all the way where you are, goddess, but thank you.
I jedziemy dalej. Lokacje są bardzo ładne.
Can't heal myself, but I can fight.
Znaczy te pierwsze lokacje są bardzo ładne. Grafika mi się podoba.
Want to fight?
Okej, jak wejdziemy na Manticore.
No, ciekawe czy... Tak! Hurra! Mogę zbejtować przeciwnika, żeby przeszedł przez to i zadać mu obrażenia. Nieźle.
That's settled then. On my authority.
Aha, przeszedłem lokację, więc jest już niedostępna pułapka. No to jedziemy dalej. Jeszcze może zniszczę wszystkie wazy. Coś tu mamy zielonego, nie wiem. Nie mogę tego zniszczyć. Ale tu mam jeszcze wazy. Może coś wypada z tych waz? Czy tylko tak po prostu niszczę, żeby je niszczyć? Dobra, kontynuuj, jedziemy. Kolory są bardzo fajne w tej grze. No, wizualnie mi się podoba. Coś mi się wydaje, że częściej będę sobie grał. Szkoda, że ta gra nie jest multi, z tego co się orientuję. Bo byłoby świetnie pograć to w kilka osób.
A centaur heart. That ought to keep me going for a bit.
Okej, dostałem troszeczkę życia. Aha, to zwiększyło mi maksymalny poziom życia. Nie dodało mi zdrowia jako zdrowia, nie wyleczyło mnie, ale dodało mi maksymalnie więcej życia. Miałem 50, zacząłem z 50, teraz mam 75, więc jest spoko. Okej, nowy rodzaj przeciwnika. Okej, nie fajnie. Dobra. Aha, to są... Dobra, na kolce nie mogę triggerować kolców tak jak triggerowałem tamtą fajniejszą pułapkę.
Come try me. They're armored.
Uuu, mam mało życia. Moi drodzy. <laughs>
Took a bite out of me there.
Kontynuuj. Boskie uderzenie. Aha, mogę tu się udać lub tu się udać, tak?
Tu też się mogę udać? Nie, tu się nie mogę udać. Mogę tu kontynuować? Dobra, idziemy w kierunku zielonego, bo tu wygląda na zdrowie. Idziemy w tym kierunku. A nie ukrywam, przydałoby mi się zdrówko. Mam tylko 3, jakie to jest przykre. Teraz muszę bardzo uważać. Wiecie co, w ogóle pierwszy gameplay i praktycznie umieram na początku. Brawo ja. Nie ma to jak być dobrym w gry. O, <laughs> brawo. Przynajmniej ładna animacja. Dobra, no to widzieliście moje high and lows, więc jest zabawnie. Dobra, zobaczymy, gdzie mnie zrespi. Czy to na początku lokalizacji?
Damn it.
Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
I'm home.
Uuu.
<clears throat> Yes, carry on.
Welcome to the House of Hades, where... Wait, I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
Urocze, pocieszające.
Some of us more.
Back already.
Jezu. Pogłaskaj! Naprawdę mogę pogłaskać Cerbera.
There's a good boy.
I'm sorry he disturbed you, Cerberus.
Ta gra już ma u mnie plusa za to, że można pogłaskać pieski. W każdej grze, w której można głaskać pieski,
Infernal watchdog Cerberus regards the underworld prince with mixed emotions, from purest joy to deepest melancholy.
jest to super opcja, a jeżeli psa nie można pogłaskać, to uważam, że jest to mega duży błąd i niedopatrzenie ze strony producentów. Jaki on jest uroczy.
You watch over things for me, won't you, boy? You know I'd take you if I could.
Porozmawiajmy sobie z Hadesem.
Stupid boy. I told you nobody gets out of here, whether alive or dead. How?
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface. Go, see for yourself.
Okej, no to porozmawialiśmy sobie z Hadesem.
You have come home. Do not despair, child.
Nyx.
Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time. You made contact with the goddess Athena. She shall be true to her word.
Okej, pocieszające, bardzo miło z twojej strony, Nyx.
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact. I know you took a considerable risk in reaching out.
The risk is not to me. I expected the Olympians would involve themselves in this eventually. Reveal to them no more than they...
Dobra.
Yes, we are.
A to tak, pójdziemy teraz w tę stronę, zobaczyć, co tu się dzieje.
Then go.
You've returned.
Tu się nic nie dzieje. Zbadaj.
The House of Hades, that dark and lavishly appointed lair of the underworld's king, is home.
You know I can hear you, old man.
Okej. Tutaj ktoś jest, dobra, nie zauważyłem.
Good to see you, lad, despite the circumstances.
Achilles!
Remember your training out there. The pain of death is but another obstacle.
And fear is for the weak. Take care, Achilles.
Okej. Dobra, no to co? <laughs> Hipnos zasypia. To jeszcze raz pogłaskamy sobie...
You don't like it when I pet your other heads, huh? No.
Pogłaskamy sobie Cerbera. Bo jak, żeby inaczej. Generalnie umieranie w tej grze ma swoje plusy, jeżeli za każdym razem po zgonie będzie się tu wracało, można pogłaskać pieska. Nie to, że zachęcam was do umierania w grze specjalnie.
Hey, room, I'm back. Night and darkness guide me.
Dobra, przywraca małą ilość życia.
Feeling good.
Odpocznij.
Not even tired, thanks.
Nie, dziękuję. Jedziemy dalej. Rozumiem, że to był mój pokój. Fajnie.
Okay.
Okej, gdzie my teraz jesteśmy? Zbrojownia.
I can escape through that pink window there.
Ładne te lokalizacje.
I can do this.
Dobra.
Again.
No to zaczynamy. Dom Hadesa jest strasznie duży i myślałem, że to będzie taki po prostu resp i wyjdę sobie z pomieszczenia i dalej będę grał. A tutaj zanim dotarłem do początku...
Thunder. Is this really him? Okay. In the name of...
Greetings there, young man. Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time. You'll have a better home where you belong, here on Olympus. And to help you on your journey, have my blessing.
Miło. Dobra. To zrobimy tak.
Lord Uncle Zeus lending his support. Never thought I'd see the day. Or night, whenever.
Mogę coś zbadać. Uuu. Auć. Nie mogę się cofnąć. Jakie to jest smutne. A, lokalizacja się zmieniła. Czyli to nie jest tak, że zawsze są takie same mapy. Czyli coś takiego jak Binding of Isaac. Dobra.
All set. Each exit has its own reward.
Czyli to jest taki typowy dungeon crawler. Zeus, Ambrozja. Dobra, Zeus.
Numbskulls!
Nowy rodzaj przeciwnika. Okej, są łatwi do pokonania, mają mało życia, więc nie powinno być problemu. Dobra, bardzo fajny motyw, taki dungeon crawler. No dobra, dalej bardzo Diablo podobne, nie? Ja tak będę porównywał to do Diablo, bo to jest podobna gierka, no. Co będę mówił, że nie jest jak jest. Jak się komuś to porównanie nie podoba, no to przykro mi. Każdy ma swoje odczucia odnośnie gier, nie? Ja uważam, że Hades jest bardzo Diablo podobny.
Olympus, I accept this message.
I to o to chodzi z tymi lokacjami. Po opuszczeniu każdej lokacji dostanę bonus związany z tym, co wybrałem.
O.
Payback.
Czy już nie mam bonusów od Ateny? Fajne.
A chthonic key.
Klucz.
This can unlock something back home.
Aha, czyli to może odblokować coś w domu? Dobra, tu mamy tylko jedną ścieżkę.
They absorbed my blow.
Dobra, odblokowałem coś, moneta.
Coin from the dead. I'm rich.
Otrzymałem złoto.
They got me. No way to patch up. Got to keep going.
Okej, jedziemy dalej w takim razie z tym. Fajnie mi się w to gra. Przyjemna gierka i nie dziwię się, czemu dużo ludzi się w to wciąga. Myślę, że zostanie ze mną na dłużej. Myślę, że zostanie ze mną na dłużej. Taki fajny dungeon crawler. Od razu mi się przypomina Etrian Odyssey. Pograłbym sobie w Etrian Odyssey. Nie mam jak się wyleczyć. Czy w tej grze jest jakiś sposób na leczenie? Umarłem znowu. Dobra, wiecie co? To w takim razie na tym poprzestaniemy. Na pewno z Hadesem wrócimy sobie jeszcze, bo gierka jest naprawdę przednia. Bardzo fajnie, ja sobie podejrzewam, że poza wizją pogram jeszcze troszkę.
I can do better than that.
Ulepszę sobie postać itp. itd. Jestem ciekaw, jak bardzo to ulepszanie dużo daje. Poczytam teraz troszeczkę o gierce, mówię, nie chciałem przed pierwszym odpaleniem czytać informacji i szukać rzeczy o tym, o gameplayu, ponieważ chciałem, żeby to było pierwsze dla mnie, tak? Takie pierwsze zetknięcie się z grą. Tak jak inne gry, niektórym ogrywałem już wcześniej na PC i po jakimś czasie wyszły na konsolę, to wtedy kupiłem wersję na Switcha.
Tak tutaj czekałem, czekałem, aż w sumie się doczekałem. Także słuchajcie, no dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego. Co wolelibyście zobaczyć? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć!